Przewodniczącego zebrania. Czy jest, są jakieś kandydatury do przewodniczącego? Może ktoś jeszcze ma ochotę?
Przegłosujmy, kto jest za, żeby przewodniczącym zebrania został pan Zbigniew Jasiński.
Kamil trzeba przegłosować.
Kto jest za? Jednogłośnie.
Wobec powyższego oddaję głos przewodniczącemu zebrania, który poprowadzi dalsze, dalej całe to nasze spotkanie.
Sprawozdanie sołtysa oraz Rady Sołeckiej za lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące jedenastego. W składzie sołtys Zdzisław Jasiński, Rada Sołecka Huk Ireneusz, Tarnowska Jadwiga, Kowalczyk Kazimiera, Jasiński Kazimierz, Wasiński Dariusz. Działalność nasza opierała się głównie z podjętą uchwałą na zebraniu w dniu jedenastego maja dwa tysiące siódmego roku. I tak, w dwa tysiące siódmym roku odmalowano całą świetlicę oprócz sufitu. Pomalowano przystanek P K S-u oraz okna i drzwi na zewnątrz świetlicy. Zrobiono barierkę, wymieniono tablicę świetlną wiejska na tablicę oświetleniową, wkopano krawężniki, posadzono kwiaty, wykonano podest przy drzwiach alarmowych, zrobiono przejście w stronę boiska, doprowadzono wodę do świetlicy, wykonano szafki oraz zamontowano zlewozmywkę. Kinkiety oświetleniowe. Boisko. Wykonano wiatę, wkopano ławki, przygotowano miejsce pod ognisko. Wykończono boisko do gry piłki siatkowej. Posadzono sto drzew iglastych. W czerwcu odbywa się Dzień Dziecka pod nazwą Mama, ta, pod hasłem Mama, Tata i ja. Różnymi kompozycjami, nagrodami oraz zabawą. Ostatnią sobotę czerwca ognisko i pieczone kiełbaski z okazji zakończenia szkoły. To było na ognisku dla dzieci. trzydziestego czerwca z Rady Sołeckiej rezygnują Huk Ireneusz oraz Tarnowska Jadwiga.
Patrycja Jasińska wyraża zgodę? Policzyć głosy. Spokojnie, spokojnie, proszę Państwa. Patrycja Jasińska. Proszę Państwa, Pani, Pani Tarnowska Jadwiga, czy Pani wyraża zgodę? Tak. Czy proszę Państwa jeszcze kogoś powiem?
Ja proponuję zamknąć listę, proszę Państwa, bo jest sześciu, faktycznie siedem czterech.
Proszę Państwa, ja prowadzę zebranie. Można zgłosić wniosek, ja będę to podał.
To zgłaszam wniosek o zamknięcie listy.
Proszę Państwa, padła, padł wniosek o zamknięcie listy osób do, do komisji skrutacyjnej. Kto jest za zamknięciem listy? Dziękuję.
Iwona, masz krzesło.
Dwie panny pod sobą. Proszę nie robić zdjęć.
Dobrze, czwarty dzisiaj, no.
Już, normalnie? A jeszcze kolejności? Ktoś będzie tylko protokolanta?
My, proszę Państwa, będziemy się przygotowywali do, do podawania kandydatów na sołtysa. Proszę Państwa, kandydat na sołtysa powinien, proszę Państwa, być gospodarzem, powinien reprezentować i każdy z nas, kto będzie głosował, powinien mieć świadomość, że jest to jego jakiś przedstawiciel.
Jeju, Patrycja.
I reprezentuje, proszę Państwa, miejscowość wszędzie, w ogóle, gdzie, gdzie jest taka potrzeba. Ma Pan rację, dlatego, dlatego.
My go wybraliśmy.
Ale, ale proszę Państwa, będziemy rozmawiać zaraz spokojnie, ja tylko...
Kościół rządzi tylko całą Polską.
Ale proszę Państwa, prowadzę zebranie, proszę się, bo ja tylko tłumaczę Państwu, że mamy...
Nie wtrącajmy Kościół do tego.
Tak.
Nie wtrącajmy Kościoła. Kościół jest swoje, my mamy swoje.
A ja nie, ale ja nie żadnych problemów.
A może tak jeszcze, przepraszam, jeśli mogę jedno słowo, to przede wszystkim, żeby przedstawiciel naszego sołectwa i naszych, na, przede wszystkim nas, nie ośmieszał nas publicznie, bo to, że reprezentował, w porządku. Jak się reprezentuje, jak sobie daje radę, okej. Tylko żeby nas nie ośmieszał, nie oczerniał i nie wystawiał nam takiej opinii, jakiej się
Panie Przewodniczący, proszę się trzymać programu obrad.
Ale spokojnie, proszę Państwa, będziemy się przygotowali, ja tylko Państwu chcę powiedzieć, takie mam prawo. Każdy z Was ma zabrać prawo głos i ja nikomu nie będę przerywał i wstawał, jakieś wyborów tutaj robił. Tylko chcę powiedzieć, że gospodarz to ma być gospodarz, wszystkich ludzi tu brać i reprezentować wszędzie, gdzie jest taka potrzeba.
Biskupa swojego.
Zgłoszenie kandydatów i przeprowadzenie wyborów sołtysa. Można podawać kandydatury na, na sołtysa.
Mogę podać?
Jeżeli, jeżeli osoba będzie kandydowała, nie wiem, czy Państwo chcecie od razu usłyszeć, co chce zaproponować, co zrobić, czy najpierw wybierzemy kandydatów, a później przedstawią od razu.
Nie, od razu, od razu.
Dobrze.
Od razu niech się wypowie coś na temat.
Czyli, czyli, czyli robimy tak, jest, że od razu przedstawia, czy tylko wyraża zgodę, proszę Państwa. Jak Państwo życzycie?
Od razu przedstawiam.
Od razu przedstawia.
Wielka
Spokojnie, czyli głosujemy za tym, że od razu przedstawię się. Czyli proszę o kandydatury.
Bienias Jacek.
Pan Bienias Jacek. Czy pan Bienias Jacek wyraża zgodę?
Tak, wyrażam zgodę.
Wyraża zgodę.
Zdzisław Jasiński. Jak mu liczyliście, żeby przedstawić krótko, co pragnę zrobić?
Ja może kandydatury na sołtysa? Czy są następne kandydatury na sołtysa?
Zdzisław Jasiński.
Pan Zdzisław Jasiński. Czy wyraża zgodę? Wyraża zgodę.